Cześć, jestem Marta.
Cześć, jestem Kasia
Pracujemy razem w Meden-Inmed.
w dziale rehabilitacji zwierząt. Chciałybyśmy Wam przedstawić derkę trzy w jednym ProSeries, która ma w sobie magnetoterapię, infrared i masaż. Ta derka ma najsilniejszą moc magnetoterapii, jest to pięć militesli.
Obejmuje newralgiczne miejsca, czyli szyję.
Od łopatki, od części przedniej, po sam zad. Właśnie w tych kieszeniach są rozmieszczone cewy magnetyczne, tak samo jak spirale, które podgrzewają. Tutaj jest przycisk, który włącza nam infrared. Powoduje to, że w, w ciągu ośmiu minut derka rozgrzewa się do czterdziestu stopni.
Derka posiada trzy poziomy masażu.
Z czasem będziecie mogli odpalać intens. Tak. Jak sprawdzaliśmy na stanowisku, nie? To jest rzeczywiście bardzo mocny masaż, tak, mocna wibracja.
Ja ją znam i ja ją po niej widzę, że ona jest zrelaksowana, a nie wkurzona. Po niej widać od razu.
Zastanawiamy się nad tą derką, żeby ją kupić. Jesteśmy pewni, że ją kupimy z uwagi na to, że jeździmy często na zawody i podczas startów na zawody między przerwami, tak, kiedy zawody są trzy czterodniowe, można przeprowadzić derkowanie po to, żeby koń się zrelaksował, odprężył. Tak jak po starcie mogła dostać się derkowanie i tak jak dzisiaj drugi raz derkowanie. I to niczemu nie zakłóca, tak? Tylko pomaga rozprężyć konia, rozluźnić po to, żeby nie miał tych najmniejsze naprężenia te mięśniowe i przy okazji suplementacja na kwasy mlekowe i tak dalej, żeby to no, pomóc temu koniowi.
Mamy laser wysokoenergetyczny M L S. M L S e, świadczy o tym, że jest to laser, który nie podgrzewa tkanki, dzięki czemu możemy działać na stany ostre. Efekty laseroterapii są widoczne zawsze. Jedynym wyjątkiem jest to, gdy niewłaściwie dobierzemy dawkę lub źle zdiagnozujemy konia.